Dzisiaj będziemy grali w Fortnite'a i spróbujemy wygrać grę, więc no. A jak wygramy, znaczy, no spróbujemy wygrać. Widzowie. Dobra. Miał się ten. Jest tutaj. O. Czyżby mi coś wywaliło? Więc przepraszam was, widzowie, ale ja chcę wam da dać mój mecz. Pokazać wam, jaki miałem dobry mecz. I będzie co każdego na każdym killu. Pierwszy kill. Tak, pierwszy. Ląduję, biorę broń, mam pompę. Już w niego lecę, strzelam. No, pierwszy. Drugi. Dobra, mam tutaj. O, tak. Tutaj. Próbuję wam jego. A pokażę wam, widzowie, najlepsze moje. Jak znajdę. O, tutaj będzie. Patrzcie, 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 patrzcie. I w głowę. I dostał dwieście. Dostał. Tamtego nie trafiłem, ale zabiłem. A, jeszcze jeden. O, to jest to. Foden. I uwaga, uwaga. dwieście. Nie no, za to, widzowie, musicie dać lajka i subskrypcję. Proszę, chociaż chcę zdobyć tak. Chciałbym zdobyć dużo w tych, tych, tych subskrypcji i lajków. Ale nie wiem, czy mi się uda. Pa, widzowie!